Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak ułożyć kostkę Rubika w wersji dwa na dwa. A więc zaczynamy. Żeby ułożyć kostkę Rubika dwa na dwa, należy ją najpierw pomieszać. O Jezus Maryja, co się stało? Kurczę, Żyda rozjebało. <laughs> Okej. Mamy pomieszaną kosteczkę. Może by nie było tyle białego. Dobra. A więc na początku szukam białego klocka i patrzę, jakie on ma kolory. Zielony i czerwony. Szukam kolejnego. Tutaj mamy biały z czerwonym, więc po prostu trzeba go wsadzić w to miejsce. Trzeba go wywalić i włożyć. No i tyle filozofii. Wywalamy sobie tego i patrzymy. Zielony, zielony, więc powinien być w tym miejscu. I ten powinien być w tym miejscu. Mamy ułożone. Ok, teraz dolną warstwę. Żółty klocek zawsze jest po prawej stronie. Jeśli jest tutaj, robimy dwa razy algorytm, jeśli tutaj cztery. Ok, dwa razy. Raz, tak, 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 tak. Włożył nam się. Znowu. Tu, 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 tu. Ok, teraz mamy znowu tutaj tu, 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 tu. Ok. Zrobił nam się. Jak się zrobi się paseczek tutaj, robimy ten algorytm, co wam pokażę za chwilę, jeden raz. Jeśli nie mamy, robimy dwa razy. Kostkę chwytamy tak i robimy tak, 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 tak. I tym oto sposobem ułożyliśmy kostkę Rubika dwa na dwa. Dzięki za oglądanie. Do kolejnej recenzji. Cześć!